Kochani, dzisiaj robimy opening. Dobra, otwieram skrzynię.
No. O!
O, podwoje.
Boże, jak to jest. Jej, szybko lecieć, powiem ci.
<laughs> Dobra, może weźmiemy do...
Dawaj do Sandy może.
To ten...
Do Franka.
Frana. No dobrze. To... Jacky! Ja nie wierzę!
O, Jacky!
O,
Jaki głos? Dobra, dawaj megaboxa.
to nieważne, że mi wypadł. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną.
Ile masz zadymiarza? 22.
Ja wiem, tak chciałam. Jeju!
<laughs>
Jeju! Dobra, teraz nie mogę nagrywać. Bo będę się tak cieszyć, że mogę nawet na cały dom się znaczyć. Kończę to nagrywanie.